Pocałunek Boga jest moją piątą powieścią. Książka trafiła do mnie prosto z drukarni 4 marca, a dzisiaj właśnie jest ogólnopolska premiera. No niestety w dzisiejszych czasach polega to na tym, że powieść trafia do ogólnopolskiej dystrybucji. Ja akurat miałam to szczęście od początku z warszawską firmą wydawniczą. Współpracuje nam się doskonale, żeby moje książki wyglądały profesjonalnie. I tak jest, za co bardzo dziękuję.
I tak jest, poczynając od okładki.
Projektantem okładki jest pani z Białogardu, fotograf Jolanta Łysiak. Znamy się od bardzo dawna i współpracujemy ze sobą. Bardzo mi się podobają jej fotografie, a szczególnie są to portrety jej córki, Weroniki Łysiak. I właśnie na mojej książce, na okładce jest Weronika, jest twarz Weroniki. Pracowałyśmy długo nad tą okładką, ale że mamy obie podobną estetykę, to w końcu doszłyśmy do takiej okładki, jaka jest w tej chwili. Jest po prostu okładka przepiękna. Dziewczyna zawieszona między niebem a ziemią, powiedzmy.
Akcja tej powieści toczy się na Maderze tym razem.
Tak, zgodnie z moimi założeniami, akcja każdej powieści rozgrywa się w miejscu, w którym spędziłam sporo czasu i poczułam inspirację do napisania książki. Więc najpierw był to Rzym, potem Dolina Słońca, czyli Val di Sole, Wenecja, Gran Canaria, a tym razem jest to Madera, wyspa, która jest śladem pocałunku Boga. Miejsce piękne i tajemnicze, wciąż nie do końca odkryte. No i w pewien sposób bardzo magiczne, naznaczone miłością, ale też ogromnym bólem i cierpieniem. Na tylnej stronie okładki jest cytat, który oddaje ludowe wierzenia, w jaki sposób powstała ta wyspa. Kiedy Bóg stworzył świat, pocałował ziemię, Madera jest śladem jego pocałunku.
Tego pocałunku.
Muszę powiedzieć, że jest jeszcze jedno uzasadnienie tytułu. Jest tam taka zakazana miłość naznaczona tym pocałunkiem Boga według bohaterki. Czytelnicy muszą sami ocenić, czy faktycznie w rzeczywistości tak jest. Ale w tej przepięknej scenerii na wyspie Maderze toczą się losy kilku bohaterów. I nie chodzi tylko o miłość, bo jest duża psychologizacja tych bohaterów i wiele pytań, na które oni starają się znaleźć odpowiedź. I tak na przykład tą najważniejszą bohaterką jest Suzana, Polka, proszę sobie wyobrazić, ze względu na to, że czytelnicy mnie naciskali, żeby chociaż troszeczkę działo się coś w Białogardzie, moim rodzinnym mieście, więc akcja całej powieści zaczyna się w Białogardzie, a potem kończy się na Maderze. Ta główna bohaterka Suzana, nauczycielka języka angielskiego, przyjechała na Maderę z Polski w poszukiwaniu własnej tożsamości. Jest jeszcze Monika, niezwykle utalentowana skrzypaczka, pogrążona w depresji, jej brat bliźniak, pisarz, który próbuje odnaleźć swoje miejsce w życiu. To są bohaterowie, którzy są bardzo zranieni przez bliskie im osoby i przez życie.
które nie potraktowało ich łaskawie. I stąd ten chyba motto do mojej książki. Najbardziej boli cios zadany przez bliską osobę i nieważne, czy będzie tego żałować, czy też nie, boli tak samo.
Jak się pracowało nad tą powieścią w dobie pandemii?
Tak, w ciągu minionego roku skończyłam na początku października. Początkowo dobrze, później miałam przerwę. Jakoś trudno mi było wrócić do pisania, ale zdarzył się taki bocianowy cud, a mianowicie bocian usiadł na moim dachu, równiutko nad moim gabinetem, w którym piszę książkę. I stwierdziłam, <laughs> że to jest taki znak, że musi się coś fantastycznego urodzić.
I przyniósł wenę, tak, w prezencie?
No co może się urodzić? No moja książka, no.
Pierwsze spotkanie z czytelnikami też odbyło się w Białogardzie.
W zeszłym tygodniu miałam spotkanie w MDK-u, małymi grupkami, oczywiście w reżimie sanitarnym przychodzili pierwsi czytelnicy, którzy już się nie mogli doczekać wydania książki. Spotkania były krótkie, ale takie bardzo owocne. A następne spotkanie to było z inicjatywy pani dyrektor banku Ireny Król, która zorganizowała Dzień Kobiet dla swoich pracownic. I właśnie tam wręczyłam im swoje książki, bo to są panie, które mają wszystkie moje książki, <laughs> więc to była wspaniała okazja.
Stałe czytelniczki.
Tak, stałe czytelniczki. Naprawdę to były przepiękne spotkania.